W takim locie, po takim długim locie, godzinnym, dwugodzinnym, trudno wysłowić, trudno wyrazić to, co się czuje. Te przeżycia są tak intensywne, tak silne, że można to porównać do innego języka, w którym nagle wchodzimy całkowicie, w którym się stapiamy. I po wylądowaniu przychodzą ludzie, pytają o coś, chcą się dowiedzieć czegoś. Musi minąć chwila, zanim można zacząć normalnie odpowiadać. Nie potrafię funkcjonować, nie robiąc tego, co lubię robić, co sprawia, że jestem szczęśliwy. Dawno temu, kiedy powiedziałem wszystkim swoim przyjaciołom, że będę żył z latania, kiedy jeszcze nie latałem, wszyscy popatrzyli na mnie i postukali się w czoło. Dziś tak się stało, że faktycznie żyję z latania. I w pewnym momencie, kiedy zacząłem latać i wiedziałem, że to naprawdę gdzieś jest ze środka mojej duszy, wiedziałem, że będę starał zrobić się wszystko, aby również z tego się utrzymywać. Tak też się stało. No i to latanie powoduje, że kiedy budzę się, praktycznie już jestem w pracy. Dawaj, dawaj. Robimy to samo. Robimy teraz już z gazem. Nalot na 10 metrach. Trzymasz zarówno wysokość, trzymasz zarówno szerokość. Czyli nie balansujesz ani przód, tył, ani prawo, lewo, ani góra, dół. Tak? To jest pierwsze ćwiczenie, które robimy. Drugie ćwiczenie robimy zakręt na tej samej wysokości. Po tych dwukrotnych przelotach nad pasem najpierw w lewo, potem w prawo, potem samodzielne lądowanie. Dobra, ja tak trochę rozłożę.
To, co robię, to oczywiście życie pasją, natomiast w tym jest fascynujące to, że udało mi się stworzyć taką sytuację, że mogę tą pasją zarażać innych ludzi. To, kiedy przychodzi człowiek i ma pewne obawy, pewien strach, jak to będzie w tym powietrzu, co z tym zrobi za chwilę, co się z nim stanie. I w trakcie tej nauki ten człowiek rozwija własne skrzydła, wkracza w nową przestrzeń, która dla niego była jeszcze nieznana, trudna, niebezpieczna. Radość, która płynie z tego momentu przełamania, z tego momentu odnalezienia nowej przestrzeni jest tak ogromna, że nie wyobrażam sobie nic piękniejszego dla mnie, co mógłbym tutaj robić. Nie jesteśmy wielką fabryką, raczej grupą entuzjastów i pasjonatów, którzy sami budują swoje powietrzne maszyny. To, że te skorupy wyglądają tak w ten sposób, to zasługa Janusza i Marka, a Andrzej i Kuba będą za chwilę uzbrajać ją w silnik. Duchem tego miejsca, dzięki któremu czujemy się w powietrzu bezpiecznie, jest Marek. Zamocowanie silnika to nie wszystko. Trzeba podłączyć instalację, zrobić odpowiednio mocny kosz, zrobić odpowiednio mocny resor, sprawić, żeby wszystkie te elementy razem połączone sprawiały, że taki lot przez Bałtyk będzie dla nas bezpieczny. I dzięki Markowi czujemy się w powietrzu bezpiecznie. Żegnanie z przyjacielem to ciekawa historia, bo przyjechali z różnych miejsc w Polsce. Przyjechali tylko po to, żeby powiedzieć nam, jesteśmy z wami. Był tam człowiek, taki mój przyjaciel, który kilkakrotnie uciekał przez granicę w trakcie stanu wojennego, dla którego ten przelot był takim powrotem do tych czasów, kiedy uciekało się do Szwecji. A przyjechał tylko po to, żeby zobaczyć, jak to wygląda i jakie będzie odczuwał emocje w tej chwili, kiedy już nie potrzeba nigdzie uciekać.
Jeden obraz, jedna sytuacja. Obraz to moment, kiedy jeszcze jest ciemno, bo wystartowaliśmy przed wschodem słońca, kiedy dookoła jest tylko morze. Już nie widać lądu, jeszcze nie widać lądu. Jesteśmy kilka metrów, kilkanaście metrów nad wodą i wschodzi słońce. Ten moment nie do opisania. Przebiegają mnie do tej pory dreszcze, kiedy sobie przypominam tą sytuację. Naokoło jest tylko woda i nagle z tej wody wstaje słońce. Coś nieopisywalnego, trudno to opowiedzieć, namalować. Magiczna chwila. Krytyczny moment to moment tuż przed Szwecją, kiedy nagle zegary pokazują, że temperatura silnika wzrasta. 20-30 km przed wybrzeżem niepokojąco ta temperatura wzrasta. Wzeszło słońce, zrobiło się trochę cieplej, a ten silnik już pokazał pewną większe wskazanie temperatury. Natomiast po odjęciu obrotów, po zredukowaniu tych obrotów, po uspokojeniu pracy silnika, on wrócił do normy i tam już spokojnie dolecieliśmy do tego wybrzeża. A taki moment był, takiej niepewności, czy przypadkiem, kiedy już jest to w zasięgu ręki, a okazuje się, że może jednak nie do końca. Zdarza się, że latanie może zakończyć się też w taki sposób. Historia jest taka, że człowiek kupił sobie napęd na plecy, założył go, dodał gazu i niestety przewrócił się, połamał śmigło. Oczywiście takie wypadki zdarzają się, mówi się, że to niebezpieczne. Wtedy, kiedy ktoś nie nauczył się i myślał, że zaskarbi sobie przychylność aerodynamiki po prostu dlatego, że chce to zrobić. No niestety, trzeba skończyć podstawowy kurs, nauczyć się latać i wtedy wszystko jest ok.